Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Clash of Clans. Trochę nie było odcinków, ale to dlatego, że byłem chory. I teraz jestem już z powrotem. Mało surowców się uzbierało. Na nic mnie chyba nie stać. Na Elixir Collector nie stać. Oraz na Goldmina. Czy mam jakieś wojska? Mam. Mam armię. A i to można mieć od szóstego poziomu. Ale dobra. Idziemy na bitwę. Pyk. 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 To niech trochę pobiegną barbariani. Powinno dać radę. Widzowie, dajcie łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli wam się podoba. Zasubskrybujcie mój kanał, bo tylko 0,3% osób, które oglądają mój kanał, subskrybują. Które oglądają moje filmy, subskrybują mnie. Reszta mnie nie subskrybuje, więc możecie zasubskrybować, żeby było lepiej. Nie no, nie wyjdzie. Nie poszło. Będą minusowe pucharki. To nie był zbyt dobry pomysł. To tutaj zrobiłem. Minus 7. Ale nie zawsze wszystko się udaje. Mam. Eliksiru nie odbiorę, bo mam full. Dwa razy gwiazdki. Bonus jest. To mogę jeszcze raz? O Goldmina, żeby więcej złota mi produkowało. Następną armię robię z samych tych gigantów. Nie ma tutaj nic. Bo ostatnio był update. Fajny update ten. Fajny ten update. Dobra, możemy to atakować.
Tak, może się uda. Mam nadzieję, że się uda. Chyba jednak się nie uda. Ale dostałem achievementa. I się nie uda. Kolejne minusowe pucharki. Nie no, kolejne minusowe pucharki. Ja mam jeszcze zbyt słabą armię i nie mam tego. Tego. To gdzie się bada. Żeby byli lepsi. Minus 4. Osiągnięcie odblokowane. No ja w ogóle nie pamiętam, czy się... Nie połączyłem się jeszcze ze Space ID. Ale się dzisiaj połączę. Robi się armię. Ale u mnie wieje za oknem. Bardzo wieje. Rano było tak ładnie, słonecznie, a teraz pochmurnie, wieje. Jeszcze jeden musi się zrobić. Mogę ulepszyć w sumie. Ale nie, mam challenge. Ulepszyć wszystko najpierw na maksa. A tutaj zbyt dużo rzeczy do ulepszania nie ma jeszcze już. Bo tego nie mogę. Zbyt dużo rzeczy do ulepszania nie ma. Jeszcze murki będę musiał. Dobra, i możemy atakować. Tu nie mam mortara. Tej. Nie ma mortara, więc powinno się udać. Na każdą strukturę atakującą dałem dwóch. Tylko czy to wystarczy? Powinno wystarczyć.
Tak, i teraz... Dobra, to będzie wygrana. 25 pucharków. Szkoda, że nie można tego przyspieszać. I widzę jak coś, no to jak ja gram w Clash of Clans na tym koncie, no to gram tylko na odcinkach. Tylko. Więc nic się zbytnio nie będzie zmieniało, bo gram tylko na odcinkach na tym koncie. Dobra, wyrobimy się w czasie. A przynajmniej mam nadzieję. Sprawdzam teraz, czy da radę, żeby był dźwięk. Chyba nie. Chyba nie da rady. Coś nie działa. Później to spróbuję ogarnąć. Nie wiem, czy się wyrobimy w czasie. Chyba nie. Niestety. Aj. Jedno zostało. Jeden budynek. O nie, mi brakuje już tych. Goldmine'a ulepszę. I spróbujmy jeszcze raz zaatakować.
Taka sama strategia. Dwóch na każdą strukturę atakującą. Chociaż nie wiem, czy to się uda. Bo tutaj został tylko jeden. Dobra, da radę. Tylko mam nadzieję, że tym razem się wyrobią i mam nadzieję, że nic na rogach nie ma. Nie ma. Jaka choinka. Nie wiem, z jakiego to jest eventu. Mam nadzieję, że się tym razem wyrobię, chociaż nie wiem, czy to się uda. Bo oni wolno atakują. Moim zdaniem mało. Niestety nie mam jak ich ulepszyć, bo nie mam laboratorium. Ale trochę pucharków przybędzie. Mam nadzieję, że uda się. Chociaż nie wiem. Zostały 3 budynki i zaraz będzie tylko 40 sekund. Dobra, 2 budynki. Nie, no dobra, uda się. Wyrobimy się. Dobra, udało się. 100%, 21 pucharków. Murki jeszcze. Czego ja nie mogę tego całego ulepszyć? Za dużo to kosztuje. Ja to będę tak pojedynczo.
Już mnie nie stać. Tylko murki, szczerze mówiąc, zostały. Już mi murki tylko zostały. Rzecz w tym, że mnie nie stać na te murki. Więc nawet mnie na halę teraz nie stać. Nie no, będę dotrzymywał słowa. Robimy domki. Murki, to znaczy murki też ulepszamy na maksa. Atakujemy. Żeby zdobyć więcej surowców. O nie! Dobra, powinno jakoś się udać. Mam nadzieję, że się uda. Tu wieżyczkę już atakuje tylko jeden, więc jest problem. Dobra, nie damy rady. Damy radę. A tyle, że złota mało będzie. Będzie stać mnie na jeden murek. Jeden. Tylko dwóch zostało gigantów. Nudzi mi się tak czekając. To wy możecie napisać komentarz, bo jeżeli piszecie komentarze, to ja będę pozdrawiał tych, którzy piszą komentarz. Możecie napisać, bo to podobno naprawdę pomaga twórcom. Jeżeli dacie łapkę w górę i napiszecie jakikolwiek komentarz, to podobno pomaga, żeby więcej osób zobaczyło ten film. Więc możecie dać łapkę w górę i zasubskrybować też kanał możecie. Jak się wam nie spodoba, to możecie odsubskrybować.
Dobra, chociaż nie będę miał pucharków na minusie, bo mam jedną gwiazdkę. Będzie stać mnie na jeden murek. 7 pucharków na plusie. Się trochę złota wyprodukowało. Na jeden murek było mnie stać. Więc widzowie, w tym momencie zakończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Jeżeli obejrzeliście do końca, to bardzo wam dziękuję. Ja się z wami żegnam.